Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku testowania kebabów na kanale. Dzisiaj kebabem, test, kebabem testowanym jest Kapitan Kebab. Jest to mała pita, yy, dziewiętnaście złotych, jest to mięso mieszane. Jest tutaj mięso piri piri, ciekawe. Teraz spróbujemy. Dobry sos, dobry sos czos-, czosnkowy. Lubię czosnek, zajebista sprawa. No, no, mięso jest bardzo dobre. Pita jest fajnie zawinięta, bardziej w taki jakby, jakby pieróg. Sporo warzyw na plus, że to mamy nie tylko mięso. Hmm. Smaczny. Tutaj oczywiście można zobaczyć sobie ceny. Pit, talerzy, boksów, kapsalonów. Frytki są tu także jeszcze dodatki, napoje i jakieś dla dzieci. Ciekawe, jak cenowo nie wychodzi tak źle. Są o wiele droższe kebaby, takie jak na przykład yy, to było akurat w Szydłowcu. Yy, Imbis Express, który, który był znacznie droższy i w sumie porównywalnie tak samo dobry. Bardzo dobre mięso, dobrze, dobrze przyprawione. Hmm. Smakuje mi, chyba będę częściej, częściej wpadać. No kebab sztos. Daję tutaj taką mocną siódemkę. Kebab mi przysmakował. Dobry, polecam. Jeżeli lubicie oglądać moje filmy z testowania, zostawcie teraz łapeczkę w górę, subika, na, subika wraz z w, w, subika wraz z dzwoneczkiem, napiszcie fajny komentarz. Udostępnijcie, udostępnijcie ten film znajomym, może znajomi też zastanawiają się nad dobrym kebabem.
Do następnego, hej siemanko, to jest szesnaście, cześć. Siemano, chciałem tutaj jeszcze y, coś dodać do tego kebabu. Ogólnie y, to jak byłem w tym kebabie, to mało tego, że, ke, że kebab był dobry, to obsługa była tak miła, że ogólnie to było, było to tak. Wchodzę do kebabu, no musiałem skorzystać z łazienki, to skorzystałem, spytałem się, czy mogę, mogę. To nie było tak jak w niektórych kebabach, że musisz najpierw coś kupić, żeby móc na przykład yy, pójść się załatwić. To mi się spodobało. Po... Dobre podejście do klienta, bo, obs- w ogóle obsługa bardzo miła w tym kebabie. Dwie, dwie takie fajne panie, bardzo miłe, bo już mi się podoba podejście do klienta. To jest to, czego trzeba w ogóle w kebabie, żeby jakoś tak, wiecie, człowiek czy był traktowany jak człowiek, a nie jak na przykład jak y, turas na przykład y, podaje kebaba i się tam drze czasami z, na przykład z marchaby, tak się drą, tak nie, aż, aż się człowiek nie, tak dziwnie czuje, tak. No takie, nie, takie trochę kurde niemiłe, a w tym kebabie Kapitan Kebab ma obsługa miła. A ceny, jeśli chodzi o mięso piri piri, to jest mięso wyższej klasy, wyższej jakości. Tutaj to mięso jest bardzo dobrze e, przyprawione, tu to jest, no, no mięso po prostu zajebista sprawa tutaj w tym kebabie. Musiałem przyjść się do Żabki, żeby zdobyć ten papierek, bo jednak nie zjem całego kebaba, bo ja się dzisiaj objadłem. Później sobie go dojem, odgrzeję sobie albo po prostu tak zjem zimnego. Eee, I wygląda to tak, wchodzę do, do kebabu, pokazuję recenzję, nagrywam recenzję, czy mogę nagrać, powiedział, powiedział, że tak. Powiedział, jaki chcę. No mówię, że no mały, bo nie jestem aż tak głodny. I to, co mi się spodobało, że te panie zrobiły mi kebaba za darmo. W sensie nigdy w żadnym kebabie nikt mi nie zaoferował, właśnie jak pokazywałem recenzję, nikt mi nie zaoferował nigdy kebaba za darmo. To to jest akurat bardzo fajne, bardzo mi się to spodobało w, ke- w Kapitan Kebab. Znaczy oni może to robią, zrobili to, bo są nowi właśnie. To jest kebab, który jest tam może z dwa miesiące, z miesiąc i starali się właśnie tak a, być, no żeby zdobyć stałych klientów, no w sumie to jest najważniejsze, tak być, mieć klientów stałych, bo ja na pewno będę stałym klientem, na pewno tam wrócę, no. Tak dobre kebaby, taka fajna obsługa, no to będzie chyba mój ulubiony, to jest mój ulubiony kebab. Wcześniej był to, była to Aroma, ale Aroma jakoś tak się ostatnio pogorszyła, tak. Te kebaby stały się strasznie wodniste, a tutaj, no, mało tego, że pitka jest fajnie, dobrze e, wypieczona, nie, znowu nie, nie jest taka spieczona, że się nie, nie kruszy. No to jest coś nie z tej ziemi. I jeśli kogoś to interesuje, to kebab mieści się na ulicy Okulickiego w Radomiu. Ah, bo za chwilę, yy, jak go Nie, w sumie podam wam dokładny adres. Chwila, moment. Kebab ten mieści się, mieści się na ulicy Okulickiego czterdzieści osiem A, to jest dokładny adres. Zapraszam, zachęcam, polecam. Pyszny kebab.